Nareszcie możemy razem spędzić czas.
Co będziemy robić? Tortury dla oczu i uszu?
To znaczy...
No, będziemy oglądać komedię romantyczną?
Nie!
<sighs>
Zrobimy testy kompatybilności.
Nie zauważyłem twojej nowej fryzury? Zapomniałem o jakiejś randce? Nie tak spojrzałem na dziewczynę na paczce od chipsów? Czym ci zawiniłem?
Chodź, będzie fajnie.
Nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale tęsknię za zmierzchem.
Dobrze, pierwsze pytanie.
Po co mi to było? Muszę odebrać.
A co to za sekrety? Nic nie słyszę. Za cicho. Za głośno. A więc ma byłą, a powiedział mi, że jestem jego pierwszą dziewczyną. Ale co ja nas porównuję? Jeśli już, to ona jest wózkiem, koślawym, a ja jestem Ferrari. Jest szarą myszką, a ja pełną gracji panterą. Ok, nikt chyba tego nie widział. Za mało tu miejsca. Niech sobie gada z tą swoją byłą. Nie obchodzi mnie to. Ufam Jurkowi, a przede wszystkim ufam sobie. Muszę się dowiedzieć, z jaką kikimorą umawia się ten żarłoczny Don Juan.
Co za tchórze. Boją się jakiegoś ducha. O! Uff, to tylko mój cień.
Witaj, bracie.
O!
Jak leci? Czy już ci mówiłam, jakie mam szczęście, że cię mam? A właśnie, kupiłam ci wielki słoik Nutelli. Chcesz?
A ty co, chcesz mojej nerki?
Co? Nie?
Więc na pewno nie jesteś Kasią.
A co, nie mogę być po prostu miła?
Nie.
Dobra, potrzebuję pomocy. A ty mi pomożesz.
O, Kasia, wróciłaś.
Wiesz, z kim Jurek spotykał się przede mną?
Z nikim?
Nie okłamuj mnie!
Ale ja nie kłamię. A przynajmniej na razie.
Wiem, że ma byłą dziewczynę, a ty jesteś jego najlepszym przyjacielem, więc kim jest?
Nie wiem.
Dobrze, spróbujemy inną drogą.
Czy my gdzieś idziemy? Muszę tam iść? Spodoba mi się tam?
Nie.
Wiedziałem.
A czy Julka wie, że jej raport nie został porwany przez wiatr? Tylko jeden nieuważny kret zrobił z niego płatek śniegu?
Sama poprosiła mnie o pomoc w dekorowaniu pokoju.
I jej tygodniem pracy? I nieprzespanymi nocami?
Tylko jej nie mów, bo mnie zabije.
Nie umrzesz, będziesz cały miesiąc chodził do teatru, na wystawy i wszystkie weekendy spędzisz w bibliotece.
I po tym wszystkim ona nadal mówi, że mnie kocha.
Jeśli powiesz mi o wszystkim, co wiesz o Jurku, to...
Jego ulubiony film to jakiś film akcji. Jego ulubiona potrawa to jedzenie. Onieśmielają go żółwie i bardzo długie słowa.
Nie o to mi chodziło.
Do siódmego roku życia jadł plastelinę, a i szczekał na listonosza.
Co? Dlaczego?
A jeszcze...
Dobrze, zastopuj z tymi informacjami. Muszę to wszystko jakoś przetrawić.
A! Cholera, to znowu mój cień.
Ech.
dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto. Jedno pasemko skończone.
Cześć, przyniosłam ci mały prezent.
Dla mnie?
Aha. Żeby ci nie było zimno.
A to co to?
A to? Broszka.
Trochę przypomina mikrofon.
Wcale tak nie wygląda. Po prostu jej nie dotykaj. I nie podchodź do radia, bo będą zakłócenia.
Co?
Nie dotykaj! Muszę iść.
pięćset osiemdziesiąt pięć, pięćset osiemdziesiąt sześć, pięćset osiemdziesiąt siedem.
Teraz dowiem się o wszystkim. Nic nie zostanie przede mną ukryte. Chociaż nie, coś powinno pozostać tajemnicą. Muszę umyć rękę. Edward jest taki słodki. Jacob jest lepszy. Mam problem. Złamałaś paznokieć? Nie zdążyłaś kupić butów na wyprzedaży? Kiedy skończysz szkołę, to dopiero zobaczysz, co to są prawdziwe problemy. Nie, mam problemy z Jurkiem. Zostawiłaś go? Zdradzał cię? Nie. Ktoś inny musiał go ukraść.
Nikt nikogo nie rzucił i nikt nikogo nie zdradził. Po prostu czuję, że nie jestem pierwszą dziewczyną Jurka. <laughs> A wy co? <laughs> Po prostu wątpimy, czy ktoś jeszcze chciałby się zajmować tą działalnością charytatywną. To znaczy, miłość to zło, to jasne, ale Jurka nigdy by nie chciał. Pomyślałam, że któraś z was mogła się z nim wcześniej umawiać. Co? Wolałabym już chyba zostać fanką Biebera. Hm, a ja zjeść kilogram karaluchów z sosem z pijawek. Więc ukradłaś mój przepis na eliksir mózgu? Po co ci mikstura na coś, czego nie masz? Dobra, stop. Co jest nie tak z Jurkiem? No, chyba łatwiej powiedzieć, co jest tak. A co? Nic! On ma wiele pozytywnych cech. O tak, nie musisz się martwić, że jakieś artykuły spożywcze zgniją. Ani o to, że ktoś chciałby je zabrać. A jego zapach chroni przed włamywaczami. I przed wszystkimi bez kataru. <laughs> A tak właściwie to jest romantykiem. W twoich snach czy fantazjach? Wasi chłopcy też nie są idealni, ale mają jeden duży plus. A jaki to? Nie są Jurkiem! <laughs> Ojej, ktoś tu kichnął i zapomniał zasłonić się ręką. I wszystkie gluty poleciały na tą kanapę. <laughs> To niegrzeczne! Nie powiedziałyśmy niczego złego. No, tylko kilka rzeczy. To wszystko. Po prostu wstała lewą nogą. Aha.
Pora rozwiązać nasze konflikty.
Zgadzam się. Gotowy na pojedynek?
Zawsze gotowy.
A więc zaczynajmy.
Nie mówili nic o burzach z piorunami. Czy po prostu poradził was prąd z gniazdka, że tak wirujecie?
Może nie zauważyłeś, ale to bitwa taneczna.
Aha, a kto ją obejrzy, przegrywa.
Przepraszam bardzo, ale kim pan jest?
Ja jestem sąsiadem. Kowalski.
I czego pan tu szuka?
Przyszedłem porozmawiać o męskich tematach.
No wiecie, futbol, gry, dziewczyny, byłe dziewczyny.
E, no, futbol... E...
To nudne. No dalej.
Ja wolę strzelanki.
To nieciekawe. Porozmawiajmy o waszych byłych.
Ja nie mam byłej dziewczyny.
I, ja też nie.
Serio? Nikt? Ani jednej?
Ale za to mam najpiękniejszą dziewczynę na świecie. Udaje jej się pozostać miłą bez względu na wszystko.
Myślałem, że wampiry mają dobry wzrok.
Kiedyś dmuchnęła bańkę nosem. Co za urocze stworzenie.
Ano, to faktycznie coś.
A moja czasami drapie się po pachach, jak małpa. To takie zabawne. A moja potrafi ruszać uszami.
A moja gwizdże nosem.
Połączcie je i macie Frankensteina.
A twoja jaka jest?
A moja normalna. Czyli dziewczynom Jurek się nie podoba. A same są cyrkowcami. Muszę to zapisać.
Dlaczego znowu zaczynasz? Skąd miałem wiedzieć, że to twoja karma dla kotów? I co z tego, że była w twojej misce? To niczego nie oznacza.
Zejdź, musimy porozmawiać.
Nie mogę.
Dlaczego?
Polują na mnie.
A co tym razem zrobiłeś? Znowu zagryzłeś ulubionego dzika babci? Czy mopowałeś podłogę peleryną wampira? A, rozumiem. Znowu jesz kocie jedzenie? Przecież wiesz, że nie możesz.
To czemu jest takie dobre, skoro nie można go jeść?
Dlaczego nigdy nie powiedziałeś o swojej byłej dziewczynie?
Mm, bo żadnej nie miałem?
Widziałam, jak dzwoniła do ciebie twoja była.
Ech. Zadzwoniła do mnie nasza poprzednia nauczycielka,
Były nauczyciel.
która kiedyś była naszą wuefistką.
Ale po co?
No, prosiła o przepis na ciasto i jej pomogłem.
Ta, jesteś w tym dobry. Ech, a ja myślałam, że kogoś przede mną ukrywasz.
Nie, jesteś moją pierwszą i najpiękniejszą.
Bo jestem jedyną?
Bo jesteś lepsza niż najpyszniejsza pizza i gorące frytki.
Jesteś takim romantykiem.
A z Julką wziąłem w przedszkolu ślub.
Co? Oszust!
A, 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 ajajaj, a.
Zdrajca!
Zostaw jedzenie kota!
Muszę zanegować ból, który mi zadałaś!
Idź się wypłakać swojej żonie! Ludziska, jak uważacie, jest się czym martwić? Że Julka z Jurkiem wzięli ślub w przedszkolu? Piszcie w komentarzach! Zostawcie lajka, a czeka was druga część. I nie zapomnijcie o subie! Jurek, mam więcej jedzenia dla kota! Wychodź!
Ale mam najpiękniejszą dziewczynę na świecie. Udaje jej się pozostać słodką, bez względu na wszystko. Ale teraz mam najpiękniejszą dziewczynę na świecie. Udaje jej się pozostać miłą, nawet gdy cokolwiek się stanie.
Miłość to złoto, oczywiste, ale Jurek... <laughs>
No, bo żadnej nie... Czekajcie, czekajcie, jeszcze raz.